Witam wszystkich, kochani. Słuchajcie, dzisiaj chciałbym Wam podzielić się moją najnowszą zdobyczą, książeczką, którą sobie zakupiłem w jednej z księgarni. Jakich to nieważne. Słuchajcie, dzieło grubaśne, takie dosyć. Możecie sobie obejrzeć okładeczkę. Proszę bardzo, można się przyjrzeć. Marian Surdacki, Opieka społeczna w Polsce do końca XVIII wieku, wydawnictwa Towarzystwa Naukowego KUL. Praca jak najbardziej naukowa, dlatego mówiąc szczerze, bardzo pożyteczna, ale nudna. Nudna dlatego, że pełna jakichś tam wyliczeń, liczb, typologii, po kolei opowiadania, ale słuchajcie, o co chodzi, o co w ogóle chodzi mi o tutaj. Chciałbym troszeczkę pochylić się nad takim tematem, który jest dla mnie bardzo istotny i wydaje mi się, że w ogóle za mało o nim mówimy, jak wszelkiego rodzaju pomoc charytatywna, miłosierdzie, które jest przez Kościół katolicki od momentu swojego założenia przez boskiego Zbawiciela świadczone na rzecz ludzkości, na rzecz świata. Jest to książka, która opowiada o jakimś tam wycinku tej działalności, to znaczy o tym, co się działo w Polsce do końca XVIII wieku. Do końca XVIII wieku no to jest taka cezura dosyć chyba oczywista, bo mamy tutaj koniec I Rzeczpospolitej zakończoną rozbiorami. I oczywiście mówimy od tutaj jakby zaczynamy wątek chrztem Polski, gdzieś tam jak to się rozwijało. Słuchajcie, kochani, więc żeby w ogóle opowiedzieć o czymś takim jak katolicka charytatywność, jak katolickie miłosierdzie, no trzeba zacząć od tego, że w ogóle w starożytności praktycznie rzecz biorąc nie mieliśmy czegoś takiego jak w starożytności pogańskiej. W Rzymie było tam jakieś rozdawnictwo zboża, ale to było oczywiście, była filantropia taka polityczna, mająca na celu gdzieś tam załagodzić gniew dołów społecznych, co by się nie buntowały przeciwko danej władzy. Politycy chcieli sobie tutaj <laughs> zrobić, że tak powiem, klientelę, która będzie ich wspierała. W ogóle będziemy mówić o chorobach, o szpitalach, także proszę wybaczyć mu fonię, dlatego że jestem kompletnie po prostu rozłożony tutaj choróbskiem. Nieważne. Słuchajcie, więc kochani, w świecie starożytnym takich rzeczy oczywiście generalnie rzecz biorąc nie mamy. Stoicy coś tam pisali o jakimś tam współczuciu, ale to w zasadzie była taka zabawa dla arystokracji i nie ma o czym mówić. Jeśli chodzi tak naprawdę dopiero o pomoc realnie potrzebującym, to się zaczęło z chrześcijaństwem po prostu, a mogło się gdzieś tam pełniej rozwinąć oczywiście po edykcie Konstantyna, po tym jak Kościół został uwolniony, po tym jak dostał wolną rękę w swojej działalności. Chyba takim pierwszym oficjalnym szpitalem, który w ogóle powstał na świecie, to był w IV wieku założony przez świętego Bazylego, jednego z tych ojców kapadockich, na terenie dzisiejszej Turcji. To było takie jakby miasto, które przyjmowało właśnie różnego rodzaju potrzebujących. I tak będzie wyglądała w ogóle instytucja szpitala przez wieki, no do momentu już rozwinięcia się jakiejś tam nowoczesnej medycyny, gdyż musimy pamiętać, że to, co kiedyś tam nazywano szpitalem, hospitalus, różne były określenia na to. Oczywiście nie było tym, czym dzisiaj jest, nie było placówką stricte medyczną, leczącą chorych na konkretne choroby. Mieliśmy bardziej do czynienia z połączeniem właśnie dzisiejszego szpitala, przytułku, jakiegoś domu dla bezdomnych, domu spokojnej starości oraz domu opieki nad dzieckiem, domu samotnej matki. No ale sobie jakoś o tym, mam nadzieję, opowiemy zaraz. Słuchajcie, kochani, oczywiście nie będziemy tutaj <laughs> robić pełnego wykładu, co, gdzie, który zakon, ile założył, dlatego że no to są takie różnego rodzaju wyliczenia, które możecie znaleźć w tej publikacji. Mówię, one są bardzo ważne, aczkolwiek dosyć nudne. Bardziej mi chodzi o to, żeby przybliżyć Wam pewnego rodzaju ideę, myśl. A ta myśl jest taka, że średniowiecze, które kojarzy nam się z różnymi rzeczami. Średniowiecze kojarzy nam się z płonącymi stosami, na których paleni byli heretycy, na przykład Hus. Kojarzy nam się z wojnami krzyżowymi. Kojarzy nam się z rycerzami, z bardami i z tam różnymi innymi rzeczami. I oczywiście w jakimś tam stopniu słusznie nam się kojarzy, gdyż to wszystko miało miejsce w czasie średniowiecza. Ale ja myślę, że ucieka nam jeden podstawowy wyróżnik i ja bym przede wszystkim nazwał średniowiecze epoką miłosierdzia. Tak, ja wiem, że teraz wielu ludzi może się dziwić, jak to, przecież to jest epoka, gdzie były publiczne egzekucje, gdzie tam ludzi łamano kołem, gdzie ludzi palono na stosie, gdzie no, ludzie zabijali się w różny sposób, bardzo często okrutny, gdzie powszechnie stosowano tortury. Tak, to wszystko racja, tylko słuchajcie, kochani, jeszcze do niedawna i w zasadzie jeszcze teraz tak naprawdę, to są rzeczy absolutnie powszechne dla ludzkości i stosowane przez naszych bliźnich Pod każdym adresem szerokości i długości geograficznej. Ale to, z czym mieliśmy do czynienia w średniowieczu, to wytworzenie się cywilizacji chrześcijańskiej. To znaczy pierwszej cywilizacji w dziejach, która jako jedną z najważniejszych rzeczy w swojej konstytucji, oczywiście niepisanej konstytucji, mentalnej konstytucji, zapisała to, że wszelkiego rodzaju ci gorsi teraz będą lepsi. Tak? Że ten gorszy, ten kaleka, ten bezdomny, ten bardzo ciężko chory, ten zadżumiony, ten innego rodzaju poszkodowany przez los człowiek jest obrazem, jest symbolem naszego Boga. Oczywiście wszelkiego rodzaju ta praca charytatywna w średniowieczu oczywiście nie byłaby <laughs> możliwa bez chrześcijaństwa. Bez chrześcijaństwa by to kompletnie nie zaistniało i tak jak w epokach wcześniejszych, czy tak jak w paralelnych cywilizacjach do średniowiecznej Europy, gdzieś tam w Chinach czy w Ameryce, po prostu ludzie ubodzy, biedni byli gdzieś wyrzucani na przysłowiowy śmietnik społeczeństwa, gdzie po prostu mieliby dognić i o ile nie zajęłaby się nim może rodzina albo ktoś kierowany jakimś tam interesem, nie byłoby szans na to, żeby jakkolwiek przetrwali. A coś takiego jak litowanie się nad nimi uznano by za po prostu słabość. Chyba takie najbardziej przekonujące mnie porównanie jest to stosunek do porzuconych dzieci. Otóż w Cesarstwie Rzymskim masowo porzucano niemowlęta. Był to taki rodzaj postnatalnej aborcji, tak? Wiadomo, że z usunięciem ciąży, czyli zamordowaniem dziecka w <laughs> ciele matki, były problemy w tym sensie, że nie zawsze dało się to zrobić, no było to bardzo ryzykowne, tak, nie potrafiono tego zrobić tak jak teraz. Więc często jak nawet dziecko było niechciane, oczywiście bardzo często dziewczynka, no to jak się już urodziła, no to wtedy ją wywalano gdzieś po prostu na śmietnik, gdzieś przy drodze, gdzieś kompletnie porzucano takie niemowlę. I te niemowlę sobie tam oczywiście umierało w mniej lub bardziej drastyczny sposób, ale zdarzało się, że było zabierane, zbierane. I to już były dwie kategorie, czy trzy kategorie ludzi, którzy zbierali te dzieci. Pierwsze to byli chrześcijanie, którzy zbierali te dzieci, żeby im pomóc. Drugie to byli handlarze niewolników, którzy po prostu w ten sposób zyskowali darmowy towar. Trzeba było troszeczkę się tym dzieckiem zająć, żeby w ogóle wyrosło, ale już <laughs> prawda, towar rósł i można było go sprzedać. I trzecia część, trzecia taka kategoria, chociaż bardzo pokrewna, to byli właściciele, czy w ogóle ludzie odsprzedający, czy korzystający z takich dzieci jako towary seksualne, dlatego że oczywiście nie oszukujmy się, że w Rzymie pedofilia była w tym sensie legalna, że można było pójść normalnie na legalu do burdelu i zgwałcić dziecko i nie było z tego powodu żadnego problemu.
Więc pamiętajmy o tym, że jak teraz słusznie potępiamy Kościół katolicki za te różne brzydkie rzeczy, co się stały, za te ukrywanie księży pedofilów, to pamiętajmy, że to właśnie chrześcijaństwo, czyli Kościół katolicki, nauczył nas tego, że to jest złe. I to, o czym możemy mieć pretensje do Kościoła, to to, że sam łamie te prawa, które sam ustanowił, a w zasadzie które nam przekazał. Więc kochani, od momentu chrztu Polski, bo być może niektórzy z Was uważają, że oczywiście przed chrztem Polski była wspaniała, wielka, fantastyczna cywilizacja turbolechicka zniszczona przez watykański spisek i chrzest. Ja raczej nie przychylam się <laughs> do tej opinii. Słuchajcie, zaraz po chrzcie Polski no, tereny Królestwa Piastów były chrystianizowane w dużej mierze przez dwa zakony ówcześnie wtedy istniejące, gdyż oczywiście ten rozwój zakonów w średniowieczu gdzieś tam postępował i na samym początku to mieliśmy tylko jeden zakon benedyktynów, potem przybyli cystersi, no potem franciszkanie i dominikanie i to się już troszeczkę rozlazło. Więc kochani, na początku mieliśmy cystersów i dominikanów, cystersów i benedyktynów na terenie Polski, którzy tutaj jako pierwsi założyli coś, co można było od biedy nazwać szpitalami. Otóż reguła benedyktyńska generalnie nie wspominała nic o zakładaniu szpitali i leczeniu miejscowej ludności. Jeśli chodzi o opiekę medyczną, to ta reguła tylko wspomaga o opiece nad chorymi braćmi, no ale oczywiście w miarę rozwoju tego całego interesu oraz obserwowania życia dookoła i kierowania się po prostu chrześcijańską wrażliwością, no mnisi zauważyli, że należy także w jakiś sposób pomagać tym ludziom, którzy żyją dookoła. Więc tutaj oczywiście mieliśmy do czynienia z rozdawaniem jałmużny. Były na przykład takie zwyczaje, że jak umarł jakiś brat, to przez pewien czas te jakby jedzenie, którego już nie spożył, ta jego micha w cudzysłowie, gdzieś tam dostawała się biednym. Były takie zwyczaje, że przy tej bramce jakby, w której tam <laughs> wpuszczano ludzi do klasztoru i był tam taki zawsze brat, który pilnował tego, taki brat odźwierny, był tam zawsze bochenek chleba dla potrzebującego i były innego rodzaju tego typu zwyczaje. Byli bracia specjalnie powołani do tego, którzy co jakiś czas wychodzili po okolicy i szukali biednych i potrzebujących ludzi i albo ich sprowadzali do klasztoru, gdzie tam oferowano im jakieś usługi socjalne, albo rozdawano im na miejscu to, czego ci ludzie potrzebowali. Głównie chodziło o ubranie i jedzenie.
Benedyktyni i cystersi zakładali coś w rodzaju szpitali, ale były to jakby jednostki oddalone od klasztoru, od miejsca, gdzie przebywali. Jednak należy powiedzieć, że to oni tylko rozpoczęli jakby tą całą sprawę i w ramach rozwoju cywilizacji w Polsce, kultury, jakby tutaj ich funkcja została przejęta przez inne zgromadzenia. Myślę, że takie, o których żeście na pewno nie słyszeli. Pamiętajmy o tym, że taki w ogóle największy etap rozwoju Polski to był wiek XIII. To był kryzys ogromny polityczny, bo było rozbicie dzielnicowe, ale z drugiej strony był to ogromny rozwój kulturalny, cywilizacyjny, społeczny. Wtedy powołano, założono bardzo wiele miast, bardzo wiele, bardzo wiele wsi, wielu ludzi przybywało tutaj z Europy, żeby się osiedlić. Były długie wolnizny, to znaczy czas, kiedy nie trzeba było płacić podatków i tak dalej. No i wtedy też przybywały także nowe zakony, erygowano nowe klasztory, budowano bardzo dużo. No to był naprawdę taki okres ogromnego wzrostu społecznego. Nawet niektórzy historycy mówią, że w Polsce społeczeństwo powstało w wieku XIII, a naród w XIX. No więc, kochani, więc tutaj mieliśmy do czynienia już z rozwojem sieci szpitali prowadzonych przez takie zakony jak na przykład Zakon Świętego Ducha. To był jeden z takich głównych zakonów w średniowieczu zajmujących się szpitalami. On pochodził z Prowancji, z Francji. Mieliśmy kanoników Świętego Augustyna. Mieliśmy taki zakon o bardzo ciekawej nazwie, nazywano ich krzyżakami gwiaździstymi, a to dlatego, że oni z krzyżakami, tymi <laughs> krzyżakami to nie mieli za dużo wspólnego. Po prostu ich symbolem była czerwony krzyż, tylko że czerwony krzyż był niejako takim, w ogóle krzyż był takim symbolem no, bardzo powszechnym w świecie chrześcijańskim, dlatego że do odróżnienia dodali sobie jeszcze czerwoną gwiazdę. Oni byli z Czech, to w ogóle jeden taki, jedyny chyba zakon czeski, który powstał. I tych jeszcze zgromadzeń mniejszych było kilka. Oni już zaczęli prowadzić coś, co bardziej przypominało współczesne, no może nie współczesne szpitale, ale na przykład głównie ci duchacy, czyli zakon Świętego Ducha, zakładali szpitale w różnych ważnych miejscach, na skrzyżowaniu dróg, przy mostach, gdzieś tam na obrzeżach dużych miast i już przyjmowali więcej ludzi i więcej było tych jednostek szpitalnych. Tak samo pozostałe zakony. Pamiętajmy o tym, że nie tylko oczywiście zakony prowadziły taką pomoc, były szpitale miejskie powoływane przez miasta, gdzie bardzo dużo pomagały wszelkiego rodzaju bractwa zawodowe czy bractwa religijne. Mieliśmy do czynienia z pomocą charytatywną, którą świadczyli sobie świeccy w ramach takiej gildii zawodowej.
Mieliśmy do czynienia ze szpitalami biskupimi i po reformie trydenckiej no, rozwinęła się sieć już szpitali przyparafialnych, kiedy to jakby proboszcz był obowiązany do tego, żeby się opiekować tymi najbiedniejszymi. Do tego musimy dodać jeszcze sieć różnego rodzaju instytucji opiekuńczych tworzonych przez szlachtę oraz magnaterię. Jest to jakby taka druga strona tego <laughs> zardzewiałego medalu, ponieważ bardzo często i w dużej mierze słusznie pokazuje nam się te warstwy wyższe jako uciskające chłopstwo, które było tam bite i zmuszane do pańszczyzny, zmuszane do kupowania pańskiego alkoholu, które było w zasadzie polskimi niewolnikami i tak dalej. No ostatnio bardzo dużo o tym. Pamiętajmy o tym jednak, że była też druga strona tego i w dobrach szlacheckich, w dobrach magnaterii były bardzo rozpowszechniane różnego rodzaju przytułki, szpitale, innego rodzaju miejsca, które miały się zaopiekować tymi poddanymi, którzy już nie byli w stanie pracować, którym nie mogła pomóc rodzina i którzy no, po prostu mieli zapewniony ten socjal w momencie, kiedy już byli nieproduktywni. Kochani, więc jakie grupy społeczne były gdzieś tam wspomagane przez tą chrześcijańską pomoc charytatywną? Bo oczywiście, jak widzimy, nie było to tylko dzieło Kościoła sensu stricte. Te dzieła kościelne, więc to były przede wszystkim rzeczy tworzone przez zakony, szpitale biskupie i potem pojawiające się szpitale parafialne. Ale oczywiście pamiętajmy, że szpitale miejskie, szpitale stworzone przez magnaterię ludzi bogatszych też miały charakter chrześcijański, tak? Na przykład w wielu szpitalach było tak, że pośrodku sali był ołtarz i w zasadzie będąc poddawanym leczeniu, także uczestniczyli oni w nabożeństwach mszy świętej. Więc widzimy, że to, że Kościół jest takim szpitalem polowym, to jest idea średniowieczna tak naprawdę. To się nie narodziło wczoraj z papieżem Franciszkiem. Słuchajcie, kochani, i był też taki piękny obyczaj, oczywiście on nie był stosowany wszędzie, kiedy to przybywali potrzebujący na przykład do klasztoru, wtedy to było tak u benedyktynów, wychodził opat z braćmi i padali przed nimi na twarz czy na kolana i w ten sposób witali ich. Dlaczego? Dlatego, że przybył Chrystus. Więc kochani, jakie grupy społeczne były objęte tą pomocą? No, bardzo różnego rodzaju. Przede wszystkim oczywiście mamy do czynienia z różnego rodzaju podróżnymi. W ogóle genezą szpitala, szpital, hospicjum, to jest ten sam źródło słów, jest przyjmowanie gdzieś tam pielgrzymów. Oczywiście z czasem zauważono, że są ludzie chorzy, którzy potrzebują jakiegoś leczenia. No oczywiście domyślamy się, że <laughs> z leczeniem w średniowieczu no było różnie.
Głównie opierano się na ziołolecznictwie, na diecie, na po prostu odciągnięciu, na po prostu na daniu temu człowiekowi łóżka czy jakiegoś posłania, w którym mógłby odpocząć, no i czasami to być może przynosiło jakieś efekty medyczne. Pamiętajmy o tym, że nawet modlitwa, jakiegoś rodzaju egzorcyzmy mogły pomóc, nawet na zasadzie placebo. To, co stosują dzisiejsi charyzmatycy na przykład, w pewien sposób też mogło działać. Oczywiście oni nie stosowali tego rodzaju zabiegów, powiedzmy to medycznych. Mamy więc także opiekę oczywiście nad dziećmi. Zbierano porzucane niemowlęta, szukano dla nich mamek, które mogłyby je wykarmić. Na przykład szukano kobiet na wsiach, którym dawano te niemowlęta do wykarmienia. Oczywiście te kobiety były za to w jakiś sposób wynagradzane. Potem te dzieci, jak podrosły, trafiały do różnego rodzaju szkół i innych ośrodków, gdzie starano się je w jakiś sposób wyedukować, tak żeby mogły sobie poradzić w życiu. Bardzo często dla różnego rodzaju podrzutków, bękartów, no takie brzydkie słowo, no ale takiego używano, też były domy dla dzieci niechcianych. Bardzo często zdarzało się, że królowie na przykład, Zygmunt Stary był taki edykt przez niego wydany, albo potem Władysław IV, kiedy to określano, że te dzieci mają pełnię praw publicznych, tak samo jak te dzieci z legalnych związków. Mieliśmy oczywiście opiekę także nad kobietami upadłymi, nad prostytutkami, które tam były uczone zawodu i czegoś pożytecznego. Było oczywiście opieka nad wdowami. No, sytuacja wdów była bardzo trudna, dlatego że ciężko było sobie wdowom poradzić samej, kiedy już nie było czy to męża, który by pracował na rodzinę, a dzieci gdzieś poszły sobie daleko albo nie interesowały się matką. Więc takich grup społecznych było bardzo dużo. Opiekowano się samotnymi kobietami w ciąży, kalekami, bezdomnymi. Słuchajcie, kochani, więc jakie w ogóle możemy wysnuć wnioski? Bo oczywiście moglibyśmy jeszcze bardzo długo sobie opowiadać o tym, dla kogo były tworzone poszczególne szpitale, jakie zakony się czym konkretnie zajmowały, jakie były największe szpitale w Polsce, ile tam było konkretnie łóżek, jakie były metody leczenia. No na przykład w pewnym momencie zorientowano się, że jedną z takich głównych rozpowszechnionych chorób jest syfilis. No, leczenie syfilisu to było takie ciekawe. Jedna z metod, taka powiedziałbym łagodniejsza, to było obłożenie gnojem, a druga metoda to było natarcie jakąś rtęcią i wsadzenie do rozgrzanego pieca, to znaczy inaczej, do nagrzanego. To nie jest, że ten piec płonął, tylko po prostu był ciepły jeszcze i wsadzano taką osobę.
No, powiem szczerze, nie chciałbym być chory na syfilis wtedy. W ogóle nie chciałbym być chory na syfilis, ale jeśli miał być poddany takim procedurom medycznym, ale cóż, nie śmiejmy się oczywiście. Ci ludzie robili co mogli, a nie za dużo mogli. I teraz pozwólcie, że jednak jakieś wysnuję wnioski końcowe z tego, dlatego że chciałem wam tylko tutaj po prostu powiedzieć, że to, co znamy pod nazwą praca charytatywna, filantropia, miłosierdzie, to się naprawdę narodziło na szeroką skalę w średniowieczu. Ta idea, że są ludzie wykluczeni, którym trzeba pomóc, że to są bezdomni, że to są dzieci, że to są chorzy, że to są jacyś pielgrzymi, że to są ludzie z trądem, że to są ludzie z ciężkimi chorobami i tak dalej. To się narodziło w cywilizacji chrześcijańskiej, a teraz odczuwam jakieś, mam takie wrażenie, że nam się tak wciska troszeczkę taki kit, jakoby to Kościół przez setki lat był w ogóle niewrażliwy na potrzebujących i dopiero to się ostatnio narodziło, tak? Nagle się mówi, to papież Franciszek jest taki miłosierny, powołał tu jakiegoś jałmużnika papieskiego. Słuchajcie, jałmużników to kiedyś było pełno, tak? Znaczy ludzi, którzy, na przykład braci zakonnych, którzy chodzili gdzieś po jakichś bogatych ludziach i mówili daj ta tutaj, daj ta. I oni dawali, dlatego że no to było też w dobrym tonie, a ponadto ci bogaci rzeczywiście wierzyli, że fundując na przykład jakiś szpital dla biednych, to oni rzeczywiście no tym troszeczkę u Pana Boga zarobią punktów. Ponadto często no także było tak, że oni fundowali coś takiego i potem no trzeba było na starości na przykład tym jakimś magnatem opiekować. No też to był trochę taki warunek fundacji, to była taka emerytura, no ale no cóż, no miał do tego prawo, tak? I nam się troszeczkę taką historię <laughs> trochę opowiada, jakoby takie odczuwam wrażenie, że to się w ogóle narodziło wczoraj, prawda, że przed papieżem Franciszkiem nie było miłosierdzia w kościele, nie pomagano ubogim. Gorąco przeciwko temu protestuję, to jest kompletna nieprawda. Uważam, że Kościół kiedyś robił o wiele, wiele, wiele więcej. Teraz się wycofał z bardzo, bardzo wielu różnych rzeczy i oddał to państwu. Ja wiele razy słyszałem, że Kościół nie jest instytucją charytatywną i głęboko się z tym nie zgadzam. Kościół jest instytucją charytatywną, jedynie chodzi o to, że nie jest tylko instytucją charytatywną. I nie można się tylko w to wrobić, w bycie instytucją charytatywną, ale jest to zasadniczy element działalności Kościoła. I z drugiej strony pozwólcie, że tutaj, jak już zrobiłem psztyczek do posoborowia, to zrobię psztyczek dla przed takich różnych soborowych braci trydenckich, takich różnych tradycjonalistów, konserwatystów, że troszeczkę mało tego typu inicjatyw widzę po ich stronie, a to jest przecież tradycja Kościoła, tak? Tradycja Kościoła to nie są tylko pompony i świece, i msza, i forma tej mszy, i łacina, i Nie, to jest tradycja świętego Jana Bożego i organizacji po prostu pomocy biednym. To jest w ogóle cały ten ruch w średniowieczu, który nie jest może na pierwszych kartach historii, bo był trochę taki nudny, ale po prostu setek tysięcy, nie wiem, milionów przez te lata mężczyzn, kobiet, którzy będąc świeckimi, będąc księżmi, będąc zakonnikami, poświęcili swoje życie dla ratowania tych najuboższych, najbiedniejszych. I pamiętajmy o tym, że robili to właśnie w szpitalach, w różnego rodzaju bractwach, innego rodzaju instytucjach powołanych przez Kościół, bądź nawet powołanych przez świeckich, ale oczywiście kierujących się tym chrześcijańskim myśleniem. I pamiętajmy o tym, że bardzo często ci ludzie ryzykowali o wiele więcej niż teraz. Chociażby <laughs> jak leczyłeś czy opiekowałeś się chorymi zakaźnie, to prawdopodobnie twój los był taki, że także się zaraziłeś. No teraz środki ochrony są o wiele lepsze i ja oczywiście nie odbieram nic współczesnym medykom, ale tamci dawni to naprawdę potrafili bardzo poważnie ryzykować. Także słuchajcie, z tym was zostawiam. Także pamiętajmy o tym, że to, czym się chlubi cywilizacja zachodnia, to znaczy stosunek do biednych, ubogich, miłosierdzie, to się wszystko narodziło tak naprawdę w średniowieczu i tak naprawdę tylko i wyłącznie z katolickiej inspiracji. To się potem oczywiście zdechrystianizowało, zeświecczyło, zhumanizowało, ale źródło tego jest w średniowiecznym kościele. Także trzymajcie się i cześć.